Cześć! Gdy masz już obliczoną wibrację główną, jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, sprawdź poprzedni filmik, tam wyjaśniam, jak sobie to policzyć. Gdy już masz swoją liczbę i wychodzi Ci jedynka, mówi się, że jesteś numerologiczną jedynką. I jakie są charakterystyczne cechy numerologicznych jedynek? Jedynka to liczba pierwsza, czyli początek, to żywioł ognia, to słońce, to lider, pionier, przedsiębiorca. To duża pewność siebie, odwaga, aktywność, działanie. Tutaj ewidentnie celem jest samorealizacja. Osoby te są niezależne, są nieustraszone, wychodzą z własną inicjatywą, są ogromnymi indywidualistami. Mają głowę pełną pomysłów, są multiutalentowani, są kreatywni. Bardzo charakterystyczne jest, że często zajmują samodzielne stanowiska albo mają własne firmy. Oni chcą być wolni, chcą kierować, chcą przewodzić. To są często osoby, które zostają przewodniczącymi w szkole czy w klasie, zostają kapitanami drużyn. Są bardzo skuteczni w swoim działaniu, są ambitni, idą jak przecinak za swoim celem, są ekstrawertyczni, mają poczucie humoru, są entuzjastyczni i dla nich liczy się pozycja społeczna, majątek, to, żeby coś osiągnąć w tym życiu. I oni chcą też prowadzić innych. Mają 1000 rad dla każdego, żyją z pasją, są też bardzo inteligentni, mają jasny, twórczy umysł, analityczny, ale oczywiście jak w każdej wibracji mamy dwa bieguny, jest biegun tak zwany pozytywny i tak zwany negatywny. Jak może się objawiać negatywność jedynki? Jedynka może zamienić się w tyrana, w manipulatora, w egoistę, karierowicza, takiego pozera, który jest żądny władzy, wie najlepiej wszystko, co dla kogo jest dobre, a co nie. Jest dominujący, wyniosły i nie liczy się z uczuciami innych. Może być niewrażliwy na innych, ale bardzo wrażliwy na swoim punkcie. I może mieć tendencję do krytykowania, ogromnej krytyki innych, ale też samego siebie. Wtedy inni stają się kompletnie nieważni, najważniejszy jest on. Może też go charakteryzować brak wiary w siebie, uległość. Może być zazdrosny, kontrolować partnera. Gdy coś mu się nie udaje, może reagować agresją, złością. Czasem też zbyt pochopnie podejmuje decyzje, z których później ciężko się wycofać. Jedynka dąży zawsze do perfekcji. Lubi być w centrum uwagi, lubi być doceniana. Czasami też ta przeogromna niezależność może doprowadzić do samotności jedynki. Jedynka ma ogromną siłę woli i jest bardzo odporna fizycznie. Ma trudność w dostosowaniu się do norm społecznych. Jedynka kocha wygrywać i nie znosi porażek.
I porażki mogą ją prowadzić do takich trudnych stanów, nawet depresyjnych. Jedynka chce mieć życie intensywne, pełne przygód, nieprzeciętne. Zawsze jest młoda duchem. Gdybym miała wskazać, z jaką piosenką mi się kojarzy jedynka, to byłaby to Paktofonika Jestem Bogiem.
Jestem Bogiem. Uświadom to sobie.
To jest dokładnie jedynka. A jakie są lekcje dla jedynki? Ważne, żeby twórczo wykorzystywała swój czas, unikała narzucania swojej woli innym. Dobrze, żeby żyła w teraźniejszości i nie wybiegała za bardzo w przyszłość. I dobrze by było, żeby panowała nad swoją niecierpliwością, pośpiechem i przede wszystkim, żeby słuchała innych, tego, co mają do powiedzenia. A jaka jest misja jedynek? To rozwój swoich zalet, prowadzenie innych, przewodzenie im, inspirowanie, zachęcanie do działania, motywowanie. To nauka, że dzięki uporowi i wytrwałej pracy można osiągnąć to, czego się pragnie. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!